Siemanko ludzie, niestety przez moją niecierpliwość dzisiaj otwieramy te rzeczy. A do Broka sobie zrobimy od razu potem. Albo nie, nie będziemy robić, bo i tak to się nie opłaca. A to po prostu jest lepsze widowisko. Otwieramy. 70 monet. Ten Barley biletowe. Czyli mamy punkty do kogo? Do nikogo. Skrzynka. 16, Rosa, Colt i mamy nowego zadymierza. Pięknie. Mamy Jessie. 50 monet. Punkty znowu do Rico. I duża skrzynka. Słuchajcie, w niej coś może być. W niej coś może być. Pierwsza nasza duża skrzynka chyba na tym koncie. Nie świeci się, a więc nic nie ma. Czyli już tyle. To tyle. Tyle wynikło z tego openingu. I mamy trzecią na Rico. Czwartą na Colcie. I tyle. Mamy nowego zadymiarza. No i tyle. <laughs> Otwieranie było przyjemne, ale i tak prawie się na nic nie zdało. Nie? Jedyne nasze szczęście to Jessie, która i tak była jakby za darmo. Więc dobrze, to tyle z tego odcinka. Króciutki, ale dobry. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i cześć!